Dzisiaj dokończymy sobie FUT Champions, widzowie, i ja wam powiem coś na dobry początek, bo miałem 9-2, jakie 9-2? 8-2 bilans, mam bilans 9-5. Zrobiłem bilans 1-3, przed chwilą skończyłem grać, także powiem wam tak, nie grajcie FUT Champions po 5 godzinach snu i 8 godzinach pracy od razu, bo gówno z tego wyjdzie. Ale za to może warto będzie otworzyć te 50 player picków, w ogóle nie wiem, będę robił 50 player picków na początek odcinka, o ile będę miał tyle kart. Piki zawsze spoko, na luzie można poklikać, tak, jakiś foder wpadnie, zrobi się z tego paczki. Ale dzisiaj zrobimy sobie ikonę, z tym, że nawet nie wiem, czy jest jeszcze 150 lajków. Czy jest jeszcze? Nagrywam to około 16, jest w tym momencie lajków 107, no ale będzie się ten film dalej wyświetlał, więc może wbić 150, może nie wbić. Wiem, że będzie blisko, dlatego uczciwie dla was ją zrobię, nie? Bo nie jestem w stanie nagrać tego później. A to jest oczywiście wakacyjne Road to Glory, także widzu, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrybera, żeby nie przegapiać Nie przegapiać. Właśnie tak, a tutaj mamy Daniela Parejo, który zawsze poprawi humor, nawet po 3 meczach w dupę z rzędu czuję się trochę lepiej. No, trzeba będzie wcześniej spać, bo tak to będzie Lipton. Zapraszam was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, polecam. Wachu, co EA musiałoby zrobić, żeby gracze wrócili jak ole żeś teraz dał? Ja powiem tak, jeżeli by nie robili niczego, to grałoby więcej osób niż gra teraz, bo niektóre rzeczy są fajne, jak na przykład magazyn duplikatów, ale co z tego, jak gierka, w sensie sam gameplay, z dnia na dzień coraz bardziej jest zbugowany, przynajmniej takie jest moje wrażenie, że coraz więcej jakichś glitchy, jakichś błędów, piłka się wystrzela z prędkością 200 na godzinę, baba 1,40 m przeskakuje typa 2 metry, co jest niemożliwe. Wylewy bramkarzy, no wylewy bramkarzy się zdarzają, to akurat mieliśmy szansę zaobserwować, na przykład Kariusa w finale Ligi Mistrzów, ale no bez przesady z tymi wylewami i tak. Masz teraz milion paczek za pieniążki, za mamonkę, za złotóweczki, które możesz zakupić se w sklepie. I no, ta gra się zrobiła pay to win tak naprawdę. Jakbyś wydał, nie wiem, z 1500 zł na skład, na paczki ze sklepu, w sensie te wszystkie premium, co one dodają w ilości miliona, no to masz zarąbisty składzik i właśnie. I masz zarąbisty składzik. I kiedyś, nie? Parę lat temu, dosłownie, no nawet nie trzeba szukać tak daleko. Nawet FIFA 19, FIFA 20, jeszcze wtedy dało się cokolwiek zrobić, nie? Jak miałeś taki skład za 100 koła, mogłeś się jakoś postawić hulitom, nie hulitom i tak dalej. Teraz, jakbyś miał skład za 100 koła, no swoją drogą karty są nic nie warte, to kolejne tutaj mamy. Kartę 96, 97, statystyki po milion, a są nic nie warte. Ale no te OP karty, no karty typu Vieira, Gullit i tak dalej, i tak dalej, stały się tak OP, Że no tego się po prostu już nie da przeskoczyć, gdzie jeszcze parę lat temu się dało. Więc trochę się rozwiodłem bardzo nad tym, co jest do dupy, a co trzeba zrobić, żeby gracze wrócili. No bo co, teraz zabierzesz paczki, zabierzesz eventy, to ludzie nie będą grać, bo nie ma co robić. Już ja też się do tego przyzwyczaiłem, nie? Że tu upgrade'y, tu coś, tu jakieś paczki, tu jakieś piki, co chwilę coś, co tydzień nowy event. Jakby teraz tego nie było, to by się trochę odechciało, prawda? No nie powiesz, że no tak, ja bym grał. Mhm. Jedyne co mogą zrobić, to poprawić tak naprawdę gameplay, tak mi się wydaje, troszeczkę mniej tych paczek w sklepie, no żeby, no to nie było aż taka przesada, jak jest teraz, że sobie kupujesz paczkę 5 ikon za albo 1000 FIFA Points, albo 500 koła. To swoją drogą, że naraz sobie możemy wejść zobaczyć teraz. Proszę bardzo. Paczka, 5 ikon, no 275 tysięcy albo 1000 FIFA Points. Kiedyś za taką paczkę, za paczkę za 100 koła płaciłeś 2 koła pointsów, więc w teorii powinieneś zapłacić za to 5,5 tysiąca FIFA Points, a masz to za 1000. Więc pay to win mocarny. Więc trochę tego mniej jakby dali, poprawili gameplay, dodali jakiś może nowy tryb, który nie będzie jak Rush, który się będzie grało miesiąc, nawet chyba nie i się już to znudzi. No i żeby na przykład nie wywalało mi gry co 2 dni, bo tu się coś zbuguje, bo mam buga, że jak klikam, żeby wrzucić karty do klubu, to mi się pokazuje lista znajomych, której nie klikałem, albo że wchodzę w SBC i mi się gra zacina i muszę resetować. No miliony tego jest, nie? Naprawdę. Serwery, które czasem lagują w trakcie meczu losowo i grasz na czerwonym połączeniu, mimo że internet jest dobry. Ej, to pytanie autentycznie mnie trochę zdenerwowało, bo ja sobie teraz uświadomiłem, jak oni popsuli tą piękną grę. FIFA 15, 16, 4, oj, 14 to było takie złoto. Jeszcze 17 nawet było pięknie, było petarda. A teraz? A teraz co? <laughs> Trafiam sobie taką kartę specjalną, mam ją w dupie. No kij z tym, że jest lipiec, ale no kiedyś to się... O, lewy i ikona futties! O to swoją drogą, jeszcze chciałbym, żeby mi Kluivert wyskoczył. Nie dobra, koniec tego tematu, bo ja tutaj nie chcę narzekać, się denerwować. Chcę się dobrze bawić. Proszę, bez takich pytań. Ale w sumie napisz w komentarzu, a co? Co według ciebie powinni zrobić? Jak mówiłem, według mnie poprawa gameplayu, jakiś tryb, który się nie znudzi i usunięcie tych bugów wszystkich, co powodują, że grę wywala, albo że trzeba ją resetować. A my tu mamy już <laughs> ostatnią paczkę, tak przeszliśmy przez te paczki jak burza. Oczywiście nie ma nic, chyba że no nie schowało się. No i co? Robimy ikonę, później FUT Champions, nagrody tego typu bounce. Ale w sumie póki robię tą ikonę, czy kiedyś nie było błędów? Powiesz, że były. Ja powiem tak, były błędy. Był na przykład taki glitch, że się glitchowało drafty i się cały czas wygrywało te drafty. Były za to bany? Niby były, ale no nieskromnie powiem, że trochę se naglitchowałem coinsów wtedy i sprzedałem, nie? Ktoś powie, że kiedyś to się tylko grało na główki, bo wrzuta do Benteke i tyle. No ale co? No grałeś Benteke złotym cały rok. Cały rok grałeś złotym Benteke.
A teraz wyobraź sobie, że grasz złotym... Kto jest teraz złoty dobry? Salah. No przecież po 2 tygodniach ten Salah na skrzydełku z finesami, gdzie to na początku było dobre, jest do kosza. Za bardzo się odpaliłem, przepraszam, przepraszam, już wracamy do normy, <laughs> już spokojnie. Może coś luźniejszego damy teraz od widza. Adameczek napisał, że otworzył paczkę za 300 koła. No przed chwilą mówiłem o tych paczkach, <laughs> a chciałem luźniej, ale dobra, dobra. I trafiłem Isco z Kluivertem, pomóż mi. Ale w czym mam ci pomóc? No wrzucasz normalnie do przepały i tyle, nie? No to są karty do przepałki na tym etapie. No chyba, że nie masz innych kart do grania, no to nimi zagraj, no. No nie wiem, w czym mam pomagać, no ale chyba pomogłem. Albo przepalisz, albo se pograsz. Jak się nazywa ta strona, co robisz szybko piki? Ale już raz pokazywałem, tylko kurde. No i czemu ja sobie nie zapisałem odcinka, żeby tam odsyłać? Jak ktoś znajdzie, w którym odcinku mówiłem, ta apka się nazywa Pale Tools, ale jak ktoś znajdzie, w którym odcinku mówiłem, to przypnę. W sensie to robisz normalnie na webapie, ale wtyczkę Pale Tools sobie po prostu dorzucasz do tego, nie? Pobierasz sobie wtyczkę, odpalasz i tak robisz. Dobrze, proszę państwa, ikona skończona, 1 z 4, 9 3 plus, idziemy po to gówno. Oby no cokolwiek przydatnego, nie? Bo tyle tu gówna, ile trafiłem z tego, to ja mam dość. I chyba to się nie zmieni. Nie wiem. No naprawdę nie wiem. Aż jest wielka podnietka na te ikony, icon pick, icon pick, wow, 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 a kończy się jak zawsze. Dobrze, że jeszcze z wymiennych paczek. Po quickselluję gówno, to zarobię z 30 tysięcy. No, wymienne paczki, <laughs> swoją drogą, wyglądają właśnie tak. Ale wymienny cień zawsze wezmę. 5000? Ale nie no, to ja i tak nie będę... A, trochę taniej już. Ale sprzedawać nie będę, bo może mi się przyda na jakiegoś grajka, bo w ogóle praktycznie nie otwieram tych paczek, gdzie są style gry, z samymi zawodnikami tylko otwieramy, więc zawsze taki cień, no trzeba szukać pozytywów. Dobra, no to jedziemy, proszę państwa, po tego 10. wina, no żebym tylko nie skasztanił i będzie to się odleje najpierw, żeby na spokojnie wjechać. Dobrze, proszę państwa, jestem gotowy w 100%, rączki rozgrzane i jedziemy. Kogo ma przeciwnik? Jakiś Joan Garcia na bramce, jakieś babeczki, Dumfries ciekawy na pewno i Ribery za karnecik. Dobra, Daniel, prowadź nas do zwycięstwa. Fica na prędkość bierze, ładnie tam... Co jest? Mam piłkę. Co on takie dziury robi? To trzeba korzystać! No jak to nie jest gol? O nie, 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 to jest obrońca, jaki spalony, to nie ma w ogóle nawet mowy o tym. Olise ładnie po krótkim? No po krótkim zawsze, zawsze kontra po krótkim, zawsze działa. Huijsen, oj, Huijsen, dobra, już myślałem, że nie zdąży, byłaby mega lipa. Urwi się, oj, no i po co wychodzisz tym obrońcą? Znowu po krótkim, to ale się rzucił.
Co on zrobił? No <laughs> jakby to wpadło, to bym się zdziwił. Ej, co jest? To już? Seriozo? Jak powiesz, że mnie wywaliło, jak powiesz, że to ja, że to mnie wyrzuca z meczu, a nic nie zrobiłem, grałem normalnie i nie miałem lagów, to będę obrażony. Dobra, G, mamy to. Wygrane, <laughs> zaliczyło. Dobra, no to nagrody za 10 wygranych. Jedziemy. Najpierw wymienne, pierwsza karta specjalna. To są w ogóle 2 z 5, więc 2 z 5, 2 z 4. Fajnie by było dwie karty specjalne tu dostawać. Na razie to mamy jedną. O, coś jeszcze? Nie, nie, nie. 2 z 6. Tots Ultimate slash ZK slash futties. Jedziemy. Pierwszy Moreira to jest Shapeshifter. To jest Shapeshifter. To jest Shapeshifter. To jest Shapeshifter. Żadnego Futisa. Dybala i Lautaro. Czy nimi zagram? Wziąłem pod przepałkę. W ogóle nawet nie wiedziałem, że jest ten Lautaro na SP, tak swoją drogą. Zawsze zaczynamy od niewymiennych, nie? To może teraz z wymiennymi polećmy najpierw. 10 razy 8, 5 wymienne! I wymienny Futties! Tego się nie spodziewałem. SP Anglia Ikona, okej. Czyli to jest jakiś Gerrard, to jest chyba ten 8-9 Gerrardzik, także spoko, dodatkowy pieniążek. A nie, 9-3, przepraszam, a jako Futties kto? No ktoś drogi. Klaus, no ktoś to jest tani, ale może być ikona zbugowana w środku. Pele 99 zbugowany? No nie, ale w sumie jak na wymienną to nie jest źle. W ogóle co z tego, nie? Że jedyną kartą wartą jakiekolwiek pieniądze jest ten Klausik i Foder może, bo to na Quicksell idzie. Wymienna 9-6+, tu może być wszystko, jest to jest ikona Futties? To jest ta babka, tak? Tak, to chyba ona, ale no ile ona będzie warta? Ona miała drogie karty swojego czasu, pamiętam. Ile ona ma w ogóle overalla? To jest 9-7? 9-7, VD. No, myślę, że dobrze trafiliśmy. Tak coś czuję. Nie. No i zobacz to. Ja wiem, że jest połowa lipca, ale w połowie lipca taka ikona kosztuje 40 tysięcy. Nawet nie wiem, czy za 40 się sprzeda. Ten odcinek mnie zdenerwował. A to wszystko przez pytanie od widza, nie? Tak kurde się zaczęło tiltowanie nad tą grę. O, baben. 2 razy 8, 8. Tu będzie karta specjalna na pewno, ale to jest do pominięcia, bo tu nie ma futties. Chyba że się schował. To sprawdzę. Gwarancja. 3 razy zmiennokształtny slash futties. To mamy 3 shapeshiftery. Nie mamy chyba żadnego futties. Chyba że jest ikona futties zbugowana. Nie wiem, to jest Aljaber, serio? Nie, to jest...
No, to było warto grać. Plusem jest to, że przynajmniej mamy już prawie kasę na przepustkę, nie? Co już się sprzedał się Klausik. A, no to mamy kasę na przepustkę, bo jeszcze... A, tego trzeba squicksellować i ta babka się sprzeda, to będzie na przepustkę. Dobrze. Dobra, dzisiaj będzie trochę krótszy odcinek, bo nie dość, że mecz krótszy, a w sumie nie wiem czy krótszy, bo długo gadałem o Fifach poprzednich. To nie wiem ile wyjdzie. W każdym razie ostatnia paczka na dzisiaj, bo przepaliłem wszystko na ikonę i dopiero jutro będę mógł zrobić więcej. Także trafiamy tu bramkarkę z drugiej Bundesligi, seriozo? Ale o, 4 karty specjalne, może 5, może się schowała. Nowy rekord? Jest! Kluivert! O matko, czy ja wytrzymam z daily do końca tego Road to Glory? Nie wiem, jak będziecie zadawać takie pytania, to <laughs> na pewno nie. Ale dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się nie buguje nic. Pozdro.